Wrzuć ananasa do kąpieli nóg. Tak robią bogaci ludzie. Efekty są lepsze niż u kosmetyczki. Weź jeden ananas i obierz go ze skórki. Odcinaj plastry za pomocą noża. Ananas jest stosowany w produkcji kosmetyków. Ma działanie przeciwzapalne. Następnie potnij owoc na kawałki. W kosmetykach z jego składem znajdziemy go pod nazwą Bromelaina. Owoc ananasa jest świetnym surowcem złuszczającym. Wrzuć je do blendera i zalej wodą. Następnie zblenduj na papkę. Do garnka wrzuć skórki ananasa. Zalej wodą. Wrzuć garść goździków. Mają one właściwości przeciwzmarszczkowe, pomagają pobudzić krążenie. Następnie dodaj kilka liść laurowych. Kolejnym składnikiem jest sól Epsom. Swoje drogocenne właściwości zawdzięcza wchodzącym w jej skład jonom magnezu i siarki. Przekrój jedną cytrynę i wrzuć do garnka. Całość wymieszaj i podgrzewaj na średnim ogniu. Po piętnastu minutach zostaw do ostudzenia. Powstałą esencję przelej do miski. Dolej do niej również zblendowanego z wodą ananasa. Następnie włóż do niej nogi. Taka kąpiel jest przyjemna i ma genialny wpływ. Pomaga złuszczyć naskórek i ma działanie antybakteryjne. Pomaga zmniejszyć opuchlizny nóg. Pomaga pozbyć się wrastających się paznokci i stanów zapalnych. Skóra jest po niej miękka i odświeżona bez użycia tarki. Pożegnaj się z bólem stawów i opuchniętymi nogami. Mamy rozwiązanie, którego szukałeś. Dzięki tym dwóm sposobom możesz wreszcie zapomnieć o dokuczliwym bólu i nadmiernym zatrzymywaniu się wody w organizmie. Pozbędziesz się dyskomfortu spowodowanego obrzękiem stawów. To dwa najlepsze rozwiązania, które pomogą ci złagodzić te problemy raz na zawsze. Zacznij od ugotowania ryżu. Opłukane ziarna ryżu wrzuć do gotującej się wody. Upewnij się, że woda całkowicie przykryła ryż. Ta woda przyda ci się później. Ryż należy gotować przez około dziesięć minut. Następnie pozostaw go do ostygnięcia na kolejne dwie do pięciu minut. Odcedź ryż, ale nie wylewaj wody. Ryż możesz wykorzystać do obiadu. Wodę po gotowaniu ryżu wykorzystamy do pielęgnacji obolałych stawów. Przygotuj miskę z ciepłą wodą do moczenia nóg. Wlej do niej wodę ryżową. Dodaj dwie łyżki sody oczyszczonej. Ma ona właściwości przeciwzapalne i przeciwbakteryjne. Mocz nogi w takiej miksturze przez dwadzieścia minut. Pomoże to w walce z obrzękiem nóg i poprawi krążenie. Zlikwiduje infekcje grzybicze, bakteryjne i stany zapalne. Innym sposobem jest zrobienie pasty z tych samych składników. Wystarczy wymieszać kilka łyżek wody ryżowej z sodą aż do uzyskania gęstej masy.
Nałóż ją na bolące miejsca. Pozostaw tę mieszankę na swoich stawach przez około dwadzieścia minut. Pamiętaj, że oba składniki mają właściwości przeciwzapalne. Moczenie stóp jak i kremowa pasta są nie tylko dobre dla stawów, ale także przyjazne dla środowiska. Zapomnij o produktach ze szkodliwymi substancjami. Te metody są naturalne i zawsze działają. Kamienie na blaszce włóż do piekarnika. Ten trik odmieni resztę twojego życia. Podgrzane kamienie mogą stać się najważniejszą rzeczą, jaką poznasz w tym roku. Kiedy więc będziesz na spacerze, na działce czy na polu u zaprzyjaźnionego rolnika, pozbieraj koszyk kamieni, od małych do średnich. Na każdym polu takie znajdziesz. Są dosłownie wszędzie. Są bardzo cenne. Zabierz je do domu i opłucz. Nie trzeba ich specjalnie szorować, ale możesz pozbyć się z nich większości ziemi. Następnie weź blaszkę z piekarnika i połóż na niej ciemny ręcznik, szmatkę czy pieluchę tetrową. Wyłóż uzbierane kamienie. Układaj je dowolnie. Wzięliśmy kamienie z pola, z rzek i jeziora, nie zbieram do tego triku kamieni. Wstaw blaszkę do piekarnika i podgrzej je. Kamienie mają być ciepłe, nie gorące. Na podłogę lub dywan połóż ręcznik. Połóż na nim blaszkę z kamieniami. To przenośna mata. Zdejmij skarpetki i wejdź na kamienie. Deptaj po nich przez kilka minut. To na początek. Potem stopniowo wydłużaj ten czas do kilkunastu minut dziennie. Chodzenie po ciepłych kamieniach oczyszcza organizm. Pobudza receptory wszystkich najważniejszych narządów. Z dnia na dzień deptanie po kamieniach będzie łatwiejsze, a twój organizm zdrowszy. Organizm pobudzi się do samoleczenia. To jedna z niewielu metod, które są proste, a działają na cały organizm. Osoby z bólami stawów znów zaczną chodzić. Poczują przypływ energii i odzyskają zdrowie. Naturalny sposób na zatrzymanie grzybicy. Ten przepis jest tani i niezwykle prosty. Dodatkowo wspomaga rośnięcie paznokci. Są mocniejsze i zdrowsze. Do miseczki wsyp dwie łyżki zwykłej soli kuchennej. Ma ona właściwości odkażające. Dodatkowo dzięki ziarenkom ma działanie peelingujące i złuszczające naskórek. Następnym składnikiem jest limonka. Przetnij ją na pół i wyciśnij z niej sok. Limonka wykazuje silne działanie przeciwbakteryjne. Możesz zastąpić ją zwykłą cytryną. Ma działanie rozświetlające i usuwające przebarwienia. Kolejnym składnikiem jest woda utleniona. Dodaj łyżkę do mikstury. Działa odkażająco i przyspiesza gojenie się ran, niszczy bakterie, koi stany zapalne i wspiera leczenie grzybicy. Poprzez usunięcie bakterii usuwa nieprzyjemny zapach stóp. Wymieszaj całość, tak żeby powstała gęsta pasta. Na początku posyp stopy solą i drugą połówką limonki potrzyj.
Następnie nałóż ją na miejsca, które są zainfekowane grzybicą lub z innymi problemami. Zostaw na piętnaście minut. I gotowe. Ten naturalny trik stosuj co drugi dzień przez tydzień. Dzięki działaniu antybakteryjnym i antygrzybicznym problem z brzydkim zapachem znika. Skóra między palcami jest zdrowa. Stopy będą zdrowe i piękne. Owiń folią aluminiową stopy. Dzięki temu zachowasz zdrowie. Przeziębienie i katar nie będą już takim zagrożeniem. W okresie zimowym ten trik pomoże Ci przy pierwszych objawach wychłodzenia i przeziębienia. Wystarczy zwykła folia aluminiowa i maść Vaporub. Ta maść zawiera mentol, kamforę i olejki eteryczne. Posmaruj nią stopy, przede wszystkim palce i podeszwę stopy. Maść Vaporub jest przeznaczona dla dorosłych i dzieci od piątego roku życia. Polecana jest do leczenia objawów przeziębiania. Jej konsystencja jest idealna do smarowania ciała. Mentolowy zapach jest przyjemny i przynosi ulgę podczas infekcji górnych dróg oddechowych. Nałóż maść też na drugą stopę. Weź kawałek folii. Połóż na nią stopę, zawiń ją dokładnie. Możesz użyć kolejnego kawałka folii, aby stopa była cała w folii. Nałóż tak folię na obie stopy. Zawinięte stopy zostaw na około godzinę. Szybko w ten sposób złagodzisz objawy przeziębienia. Ten trik jest szczególnie przydatny dla osób, którym wciąż zimno w stopy. Nie musisz od razu sięgać po leki. Rób taki okład przez kilka dni. Na pewno poczujesz poprawę. Ukryte zastosowanie Coca-Coli. Jeśli masz problemy z pękającą i suchą skórą na stopach, powinieneś poznać ten przepis. Już po pierwszym użyciu widać sporą różnicę. Efekty są imponujące. Na początku przygotuj kostkę nawilżającego mydła. Zetrzyj je na tarce o grubych oczkach. Mydło pomaga zmiękczyć skórę bez zbędnego wysuszania jej. Ma również działanie antybakteryjne. Wsyp wiórki do garnka. Następnie wlej kubek Coca-Coli, wymieszaj całość. Dodaj łyżkę mąki kukurydzianej. Odpowiada ona za konsystencję kosmetyku. Dzięki niej powstanie gęsta pasta. Gdy grudki znikną, wsyp łyżkę zmielonej kawy. Kawa usuwa martwy naskórek z dużą intensywnością. Dlatego to świetny, naturalny peeling. Kofeina działa na skórę pobudzająco i drenująco, co sprawia, że naczynia krwionośne pracują, a krew krąży szybciej. Całość przełóż do miseczki. Nałóż ją na stopy, szczególnie w miejsca, gdzie sucha skóra pęka. Napięty, nagniotki i podbicie stopy. Weź zwykłą folię spożywczą, owiń ją stopy. Taka pasta usuwa martwe kawałki skóry, wspomaga krążenie i odżywia skórę. Żeby zabezpieczyć całość, załóż też skarpetki. Tak nałożoną pastę trzymaj przez minimum trzydzieści minut. Po tym czasie zdejmij całość i opłucz ciepłą wodą. Zmywaj pastę okrężnymi ruchami, żeby wzmocnić jej działanie peelingujące. I gotowe.
Stopy będą miękkie i nawilżone, jak po wizycie u kosmetyczki.